Szopka jest atrakcyjna nie tylko dla dzieci, ale również dla dorosłych. Szczególną uwagę przykuwają kosztowne rzeźby sprowadzone z różnych zakątków świata. Skąd pomysł na stworzenie w swoim domu szopki bożonarodzeniowej?
Może ja powiem tak trochę od początku. Jako mały chłopiec, a pochodzę z powiatu przeworskiego, jedną z atrakcji świąt Bożego Narodzenia była szopka u sąsiada. I zawsze my czekali na ten dzień i po prostu chodziliśmy oglądać tą szopkę. Nie było wtedy telewizji, internetu i, i różnych takich przyjem-, przyjemności, jak teraz są dla dzieci. I dlatego to było bardzo ciekawe dla nas. To była szopka w stylu krakowskim. Po prostu poruszała się tak jakby światło, cień. To było, bardzo to było takie ubogie, ale coś się ruszało i to już było dla nas ciekawe dla dzieci. No później przyjechałem tutaj do Ropczyc w latach osiemdziesiątych, mieszkałem w bloku i pewnego dnia też mi przyszła taka pomysł, jeszcze mieliśmy sprzęt z tamtej epoki, taki był adapter Bambino. Stworzyłem taką szopkę kręcącą się trochę, ala, ala szopkę pod choinką z tego, <laughs> z tego Bambina. No i to też dla dzieci była taka jakaś innowacja. No i po prostu później, no jak już tutaj dom, mieszkam w domu, no pewnego dnia na wyprzedaży, a lubię takie właśnie rzeczy, różne, spotkałem, spotkałem po prostu korka, oryginalny korek, tak tutaj jest wkomponowany, taki po prostu kształt okrągły. No i pomyślałem i akurat te święta nadchodziły, mówię, to sobie wezmę i, i może zrobię szopkę. Zamówiłem włoską taką, kilka takich figurek włoskich, no i zrobiłem w, w tamtym roku to, tą szopkę pod choinką. No wnuki przyjechały, a mam siedmioro, przyjechały i po prostu nawet ich to zaciekawiło i, i tam zaglądały do tej szopki. No i od tego się czasu zaczęło. <laughs> No i tak pomyślałem, mówię, to ja wam zrobię większą. Ale po prostu mówię tak, to, to taką nie, nie góralską, nie krakowską, bo nawet w internecie czytałem, że jak dziecko się w Zakopanem ktoś się spytał, gdzie, gdzie się Jezus urodził, to mówi, że w Zakopanem. No to jak, jak wszystkie szopki są w, w stylu takim, czy w takim. Ja mówię, ja zrobię inną, całkowicie inną szopkę. Nie, niech widzą, że, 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 że tam był inaczej, jak tutaj pokazują. No i mówię, że zacząłem kupować figurki na, na, na różnych internetowych forach.
No i tak przez cały rok prawie składałem te figurki. No i później przed świętami mówię, no trzeba się zabrać za to, za to robić. No i po prostu, no, no i zaczęło się i zacząłem komponować <laughs> to, to co widać z tą szopką.
Budowa szopki zajęła sporo czasu. Część elementów użytych przy jej realizacji to stare, niepotrzebne rzeczy, jednak spora część z nich została zakupiona specjalnie po to, by mogła powstać ta znakomita instalacja.
Z tą budową to było różnie, dlatego że czas, czas mnie ograniczał też klej, klej, bo, bo jedna rzecz przyklejona, yy, trzeba było czekać dzień, dwa, dopiero następną kleić i, i tak. Także gdzieś około trzech tygodni mi, mi to zeszło. No tutaj na stole miałem cały warsztat, do, przy aprobacie żony, bo <laughs> wiadomo, że, że, że tu troszkę bałagan się robił, no ale to przed świętami jakoś tak, jakoś tak było, przychylnym okiem popatrzyła na to i też się to zaczęło podobać, że tak powiem. No i tak po prostu stworzyłem. Naj, najbardziej czekałem na, na tą fototapetę, która przyszła cztery dni przed świętami. Także byłem w strachu, że w ogóle choć sobie zamarzyłem, żeby choć było widać troszeczkę takiego czegoś. Materiały, materiały różne, no, no naprawdę różne, różniste, co, co, co można powiedzieć, i korek, i, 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 i różne filc, i, i, i takie, takie różne, różne, różne rzeczy. Trochę własnoręcznie robiłem, trochę są kupione, to także, że ta, ta, tak to wyglądało. No i zdążyłem na Wigilię, bo na Wigilii wnuki właśnie przyjechały tutaj i, no i powiem tak, że, że były no, na początek takie konsternacja, zdziwienie, podziw, zaciekawienie. Tłumaczyłem właśnie o, o co tam chodzi w, w tej szopce. Także były, były no, w moim mniemaniu i tak jakby zadowolone. No ale nie wiem, nie wiem czy, czy na dzień dzisiejszy jeszcze ich to bardziej jak, jak smartfony i, i inne rzeczy, gry komputerowe ich bardziej może by interesowały. Ale, ale myślę, że, że no jakby może zrobił jakąś w innym stylu, no ewentualnie <laughs> minecraftową, że tak powiem, szopkę, no to <laughs> może by bardziej to jej przekonywało, ale po prostu ja jej powiedziałem, że w tamtych czasach tak to mniej więcej wyglądało, bo to była Półwysep Arabski, tam były palmy, tam były po prostu zwierzęta te, te, tego typu, no i, i goście z różnych tam <laughs> stron I, i dlatego, że, że to tak wyszło. No i były zadowolone.
Szopka przedstawia wiele scen zgodnie z wydarzeniami sprzed ponad dwóch tysięcy lat. Zachowana jest w klimacie arabskim.
Ja bym powiedział, że, że no ta szopka, ta, ta szopka mo, mo, jest po prostu w klimacie arabskim, bym powiedział. Dlatego, że wykorzystywałem figurki nawet oryginalne, bo, bo te figurki są bardziej oryginalne, z, yy, przywiezione z, z, z Arabii, z, z, z tamtych stron. Yy, także, że niektóre na przykład tutaj, ta, ta para tych figurek, to, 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 to dwie pary jakby, to, to mają ponad sześćdziesiąt lat, także że, że ceny były, że tak powiem, <laughs> no nie powiem jakie, bo, <laughs> bo wiadomo, nie, nie małe, ale po prostu no, zdarzało mi się, no, po prostu yy, przedstawiłem tak, jak, jak tak mniej więcej było, bo, bo czy, powiedzieć, że z, z Nazaretu do Betlejem były, prowadziły dwie drogi. Droga yy, pierwsza miała sto pięćdziesiąt kilometrów, a druga sto siedemdziesiąt parę kilometrów. I co ciekawe, że oni musieli na tym osiołku te kilometry przejść. To się, on mówi, że o, tam się urodził, ale ta droga i przez pustynię, bo tam wkoło była pustynia po prostu. No i, i, i przyszli do tego Betlejem i no, no i wiadomo, że, że Maria była w, w jakimś stanie. No i zaczął się poród i, i nie było gdzie. No tutaj przedstawiłem y, właśnie tą gospodę, w której bogaci Żydzi, no nieoryginalni, bo, bo to są teraz ortodoksyjni, a, ale tamci Żydzi, po prostu bogaci, yy, wiadomo, muzyka, pieniądze i, i zabawy, i nie było dla nich miejsca i musieli właśnie skorzystać z tej groty, yy, która była po prostu stajnią, yy, gdzie pasterze yy, tam yy, po prostu swój, swoje, swoje trzodę po prostu zaganiały i, i, i tam, tam mieszkali po prostu tutaj. No a tutaj z boku no są, żyją Arabi, bo, bo przecież to, to, to były plemiona pomieszane i, i dlatego też przedstawiłem tych Arabów jako, jako też koło tego, koło nich. No później, no wiadomo, czy królowie z wielbłądami, tutaj tu jeszcze nomad jest, tak samo no, z Pakistan, figurki oryginalne z Pakistanu z końmi, no są Słonie z Afryki, no takie rzeczy, no oryginalne, <laughs> oryginalne z, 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 po prostu z tej, tam z tego miejsca, no, no są to też róże, róże pustyni, takie piaskowe, tutaj wkomponowałem. No jest i motyw polski, że tak powiem, to humorystycznie nie miałem, <laughs> nie miałem skąd wziąć pasterza takiego. Dosłownie kupiłem krakowiaka i, i prze, przerobiłem go na, na żydowskiego pasterza. To taki motyw polski, że tak powiem, jest troszkę w tej szopce.
Mieszkaniec Ropczyc w przyszłości rozważa powiększenie szopki.
Co mnie tutaj y, wstrzymało? No trochę miejsce, bo, bo moim marzeniem to by było do, do, do ściany zrobić <laughs> bez telewizji tutaj, no ale nie mam, nie mam co, gdzie go postawić i dlatego nawet wy, wyciąłem tak, że, że, że tylko siedząc, oglądając, po prostu no, no nie, nie przeszkadza, po prostu dlatego, że, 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 że to miejsce, no mo, może jak w przyszłym roku jakby, jakby <laughs> jeszcze myślę, że mo, może bym coś jeszcze dokupił, bo <laughs> znając y, telewizor gdzieś inaczej usytuowił, to może, może i, i do końca i ścianę bym zagospodarzył i tutaj miejsce. Jak to się komuś podoba, to, to chętnie, chętnie to, to bym zrobił.
Autorowi gratulujemy cierpliwości, pomysłowości i artystycznych talentów. Wierzymy, że w kolejnych latach szopka będzie się powiększać o kolejne eksponaty i nadal cieszyć oczy wszystkich odwiedzających.